Jesteśmy na koloniach w Drzewocinach. Hasłem tegorocznych wakacji jest leśna scena pod sosnami. Chcemy dzieci wprowadzić w świat teatru, gdzie organizujemy dzieciom różne warsztaty muzyczne, taneczne, dykcji głosu, plastyczne, gdzie dzieci mogą uczyć się robienia kukiełek, wymawiania poszczególnych głosek, również jak śpiewać tak prawidłowo, no i obycia się ze sceną.
Gdzie swędzi, poczujcie? Tu czy tu? Czy może tam? Nie słyszę. Bardzo ładnie. Teraz może coraz niżej.
Program w tym roku jest bardzo ambitny, jest on na temat teatru. Będziemy tworzyć różne scenki oraz różne ciekawe rzeczy.
Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Ja lubię teatr. Często chodzę do teatrów i temat jest bardzo dobrze zorganizowany. Te warsztaty są bardzo fajne. Ja akurat poszedłem na warsztaty muzyczne, bo bardzo lubię muzykę. Ale są też różne warsztaty. Warsztaty są z marionetek, kukiełek, piłki nożnej i z teatru.
Mocno ręką trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest.
Pierwszy raz jak tu przyjechałem, miałem 6 lat, a wracam tutaj, ponieważ, nie wiem, po prostu bardzo polubiłem to miejsce i jak już mówiłem, z każdego roku na rok coraz bardziej mi się tutaj podoba.
Jesteś pokojem mojego życia. Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem,
Mam na imię Karol i przyjeżdżam już tutaj na tę kolonię, już jestem tutaj piąty rok. Jak przyjechałem, miałem 7 lat, czyli skończyłem pierwszą klasę. I wracam tutaj, ponieważ bardzo mi się podoba program, który tu jest organizowany i też również przyjeżdżam tutaj, bo poznaję nowych kolegów, z którymi potem się spotykam w Łodzi.